Dzień dobry, przedszkolaki. Pamiętacie nasz teatrzyk Kamishibai? Razem z Robertem pokażemy Wam w nim dzisiaj baśń Braci Grimm. Robercie, otwórz teatrzyk. Wilk i siedem koźlątek. Żyła sobie niegdyś koza, która miała siedem małych koźlątek. Kochała je tak bardzo, jak każda matka kocha swoje dzieci. Pewnego dnia musiała pójść do lasu po jedzenie. Zwołała wszystkie koźlątka do siebie i powiedziała: drogie dzieci, wybieram się do lasu. Strzeżcie się wilka, bo gdy wejdzie do domu, to zje was wszystkie ze skórą i kopytami. Ten niczemnik często udaje kogoś innego, ale poznacie go natychmiast po jego chrapliwym głosie i czarnych łapach. Droga mamo, będziemy uważać, możesz iść spokojnie bez obaw, odpowiedziały koźlątka. Koza zameczała, zameczała i wyruszyła spokojnie w drogę. Nie minęło wiele czasu, gdy ktoś zapukał do drzwi i zawołał: Otwórzcie, drogie dzieci, wasza matka wróciła i każdemu z was coś przyniosła. Kózki jednak po chrapliwym głosie poznały, że był to wilk. Nie otworzymy, zawołały. Nie jesteś naszą matką, ona ma delikatny i miły głos, a twój głos jest chrapliwy, ty jesteś wilk. Wtedy wilk poszedł do kramarza i kupił sobie duży kawał kredy. Zjadł ją i dzięki temu jego głos złagodniał. Wrócił do koziego domu, zapukał do drzwi i zawołał: Otwórzcie, drogie dzieci, wasza matka wróciła i każdemu z was coś przyniosła. Ale wilk wetknął w oko, w okno swoją czarną łapę. Dzieci to zobaczyły i zakrzyknęły: Nie otworzymy! Nasza matka nie ma czarnej łapy jak ty, ty jesteś wilk! Wilk więc posypał sobie łapę mąką. I łotr po raz trzeci podszedł do drzwi, zapukał i powiedział: Otwórzcie, drogie dzieci, wasza ukochana mateńka wróciła do domu i każdemu z was przyniosła coś z lasu. Najpierw pokaż łapę, żebyśmy zobaczyły, czy jesteś naszą ukochaną mateńką, zawołały kózki. Wilk położył łapę na oknie, a gdy koźlątka zobaczyły, że łapa jest biała, pomyślały, że wszystko, co mówi, to prawda i otworzyły drzwi. A kto wszedł do domu? Wilk! Koźlątka przeraziły się i chciały się schować. Jedno wskoczyło pod stół, drugie do łóżka, trzecie do zegara, czwarte do kuchni, piąte do szafy, szóste pod miednicę, a siódme do, do pieca. Ale wilk znalazł je wszystkie i zbytnio się z nimi nie patyczkował. Jedno za drugim trafiło do jego paszczy. Tylko najmłodszego w piecu nie znalazł. Gdy wilk pofolgował już swojej łapczywości, zasnął i głośno chrapał.
Niedługo potem z lasu wróciła koza. Och, i cóż ujrzała! Drzwi domu były otwarte na oścież. Stół, krzesła i ławki poprzewracane, miednica rozbita na kawałki, kołdra i poduszki ściągnięte z łóżka. Szukała swoich dzieci, ale nigdzie ich nie było. Po kolei wołała je po imieniu, ale nikt nie odpowiadał. Wreszcie, gdy doszła do najmłodszego, usłyszała cieniutki głos. Kochana matko, siedzę w piecu. Wydobyła maleństwo stamtąd, a ono opowiedziało, że przyszedł do nich wilk i pożarł wszystkie pozostałe koźlątka. Możecie sobie wyobrazić, jak koza opłakiwała swoje biedne dzieci. I traf chciał, że w tym czasie wilk leżał i chrapał, aż drżały gałęzie. Usłyszała to koza, przyjrzała mu się ze wszystkich stron i zobaczyła, że w jego wydętym brzuchu coś się porusza i trzęsie. Czyżby moje biedne dziadki, które połknął na kolację, były jeszcze przy życiu, pomyślała? Kazała pobiec koźlątku do domu i przynieść nożyce, igłę i nici. Zaczęła rozcinać potworowi brzuch i gdy tylko zrobiła pierwsze nacięcie, natychmiast pierwsze koźlątko wystawiło głowę. A gdy tak dalej rozcinała, wszystkie koźlątka wyskoczyły ze środka, wszystkie pozostały przy życiu i żadne z nich nie ucierpiało szkody, bo ten potwór w swojej łapczywości połknął je w całości. Cóż to była za radość! Maluchy tuliły się do matki i podskakiwały jak krawiec na weselu. Idźcie teraz i poszukajcie kamieni, powiedziała koza. Napełnimy nimi brzuch tego paskudnego zwierzęcia, dopóki jeszcze śpi. Siedmioro koźlątek spiesznie przetaszczyło kamienie i wetknęło je do brzucha wilka, tyle, ile tylko mogło się zmieścić. Potem koza w wielkim pośpiechu zaszyła wilkowi brzuch, a on niczego nie zauważył i nawet się nie poruszył. Gdy wilk wreszcie się wyspał, stanął na nogach, a ponieważ kamienie w żołądku wywołały ogromne pragnienie, chciał pójść do studni i się napić. Gdy jednak ruszył przed siebie, kamienie w jego brzuchu zaczęły uderzać o siebie i kołatać. Wilk zawołał: co to za zdarzenie, dziwne szalenie, kozy zmieniły się w kamienie. A gdy doszedł do studni i nachylił się nad wodą, chcąc się napić, ciężkie w kamienie wciągnęły go w głębinę. I wilk by w niej zginął marnie, gdyby go gajowy nie wyłowił i nie zamknął w zoo. Koniec. Dziękuję Wam za uwagę, dzieci. Do zobaczenia.